Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Jeśli należysz do Boga, jeśli jesteś Jego człowiekiem, jeśli jesteś skupiony na Jego królestwie, na Jego sprawiedliwości, na Jego zasadach, na Jego woli, to Bóg weźmie cię pod swoje skrzydła i będzie się o ciebie troszczył. To jest obietnica dla tych, którzy stawiają w swoim życiu na Królestwo Boże i na sprawiedliwość. Na Pana Boga. To nie jest obietnica dla wszystkich. Żyj jak chcesz, a Pan Bóg jest taki łaskawy dziadek, nie zauważy. To jest, Boże, ja chcę Ciebie kochać, bo Ty mnie ukochałeś. Chcę z Tobą żyć. Chcę być Tobie poddany. A Bóg mówi, ja będę się o Ciebie troszczył. Bóg ma więc osobiste starania o każde swoje dziecko. To znaczy, że się chce troszczyć, chronić, prowadzić, ale też wychowywać, korygować i napominać. Bo wiecie, troszczy się człowiek, koryguje i zmienia to, co jest dla niego cenne, prawda?